Mili Państwo, przysłowie na dziś powiada: kiedy w styczniu rosną trawy, lipiec dla nas niełaskawy. Byłem sprawdzić, ozimina zieleni się już na polach na potęgę. Tak więc lipiec, zgodnie z przysłowiem, może być dla nas jak najbardziej niełaskawy. Nie martwmy się na zapas, co tam. Ku rozwadze, drodzy Państwo. Otóż zasnąć we własnym łóżku i obudzić się w nim, wyjść z domu i powrócić w planowanym czasie, zastać wszystko we właściwym miejscu. To są przyjemności, których się nie odczuwa, których się nie docenia. Zrobiłem tylko krótki i najbardziej pobieżny przegląd zbiorowych katastrof, no bez zwykłych wypadków, ale też i bez wojen i konfliktów zbrojnych, i wyszło mi, że dnia 12 stycznia w ciągu zaledwie 5 ostatnich dekad nagle musiało opuścić ten padł łez 319 176 osób. Także cieszmy się, że dziś w słońce wzeszło o 7:37, a daj Boże, zajdzie na naszych oczach o 15:51. Dziś dzień całowania złotowłosych. Tak przynajmniej tego dnia określa się osoby o włosach rudych. Nie będzie z tym wiele roboty, bo rudzi to około 1 do 2% populacji. Amerykańscy naukowcy dowiedli, że osoby o rudych włosach mają większą wrażliwość na ból, więc też potrzebują większej dawki środków znieczulających. Są mniej wytrzymali na wysokie temperatury i porażenie przez prąd tacy wrażliwi. Przy tym czerwony pigment włosów jest bardzo trwały i, jak twierdzą fryzjerzy i panie kosmetyczki, zmiana koloru włosów zazwyczaj jest dość kłopotliwa. W dodatku rude włosy na starość nie siwieją. Najpierw zmieniają kolor na piaskowy, a potem stają się białe. No i te nieszczęsne stereotypy. Opinie o czerwonowłosych są skrajne, od kpin i żartów po podziw. Starożytni Grecy uważali, że rudowłosi po śmierci stają się wampirami. W średniowieczu zdarzało się, że rudych palono na stosach. Na wielu obrazach Judasz nosi właśnie rude włosy. A dziś chętnie ogłasza się rankingi wybitnych rudzielców. Przykładowo, rudy na A to był Achilles z mitologii greckiej, rudy na B to tenisista Boris Becker. Rudy na C, bierzemy pod uwagę oryginalną pisownię, to Krzysztof Kolumb, o Kleopatrze nie wspominając. A my mieliśmy nawet czołg o nazwie Rudy, z którego wesoło macha o poranku Wiesław Kot.